Dzień dobry Państwu. Otwieram posiedzenie nadzwyczajnej trzydziestej pierwszej sesji Rady Gminy Pabianice. Przystępujemy do ustalenia porządku obrad. W punkcie trzecim podjęcie uchwał w sprawach. Uchwała A. Zmian w budżecie gminy Pabianice na dwa tysiące dwudziesty rok. Uchwała B. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Pabianice na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego czwartego. W punkcie czwartym składanie interpelacji i zapytań na piśmie. W punkcie piątym komunikaty i sprawy różne i w punkcie szóstym zamknięcie obrad sesji. Czy ktoś z Państwa chce się wypowiedzieć odnośnie porządku obrad? Pan wójt, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, chciałbym y, jako wnioskodawca tej sesji nadzwyczajnej y, chciałbym wprowadzić jeszcze jedną uchwałę, uchwałę zmieniającą uchwałę Rady Gminy z dnia dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zasad udzielania dotacji celowej na dofinansowanie kosztów inwestycji z zakresu ochrony środowiska do budowy instalacji fotowoltaicznych na potrzeby budynków mieszkalnych zlokalizowanych na terenie gminy Pabianice w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa jest za wprowadzeniem tej uchwały w takim kształcie do porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Uchwała została wprowadzona i pod literką C. C. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do realizacji porządku obrad. Przystępujemy do uchwały A. Zmiany w budżecie gminy Pabianice na dwa tysiące dwudziesty rok. Czy ktoś z Państwa przy tej uchwale? Pan wójt, proszę.
Ja może dwa słowa. Szanowni Państwo, obydwie uchwały, znaczy, przepraszam, to jest w jednej uchwale, ale te zmiany w budżecie zaproponowane w ramach uchwały A wynikają z tego, jakby ta nadzwyczajna potrzeba zwołania sesji wynikała z tego, że mamy podpisane umowy na dofinansowanie, po pierwsze w ramach Cyfrowej Szkoły Plus, tak? A po drugie mamy podpisaną umowę na dofinansowanie z Urzędem Marszałkowskim, jest to umowa, na dofinansowanie budowy oświetlenia drogowego w gminie Pabianice. I teraz naszym zamysłem, ponieważ my jesteśmy w trakcie przetargu na budowę tego oświetlenia. Już go kończymy praktycznie. Za chwilę będziemy mieli kwotę docelową po przetargu, będziemy tą umowę aneksować. Chcieliśmy poczekać, nie włączać tych środków, ponieważ no mamy, mamy bieżące środki, prawda? Nie włączać ich obecnie, poczekać na korektę po przetargu i dopiero włączyć faktyczną docelową kwotę do budżetu.
Okazuje się, że otrzymaliśmy takie ponaglenie jakby z instytucji wdrażającej, czyli z Urzędu Marszałkowskiego, że musimy w lipcu koniecznie włączyć tą kwotę z umowy, a później będziemy tą kwotę pomniejszać, bo już wiemy, że tak naprawdę koszty tego oświetlenia będą znacznie niższe niż planowane w kosztorysie inwestorskim. No więc jest to taki zabieg, bym powiedział, no nieco wymuszony, ale przypuszczam, że konieczny. Stąd postanowiliśmy, żeby szybko ta sesja się odbyła i zaprosiliśmy Państwa dzisiaj. A więc to przeznaczenie, które jest w uzasadnieniu wypisane, czyli rozdysponowanie tych środków na takie najpilniejsze potrzeby, które obecnie mamy, no bo wiadomo, że musieliśmy znaleźć przeznaczenie. Mając na uwadze to, że za chwilę nam te kwoty pójdą w dół, prawda? No bo tu się inaczej nie da zrobić. Postanowiliśmy tak naprawdę oczywiście czterdzieści pięć tysięcy z tytułu Polska Cyfrowa, czyli zakup tych komputerów dla szkół i dalej siedemset pięćdziesiąt sześć tysięcy w ramach budowy oświetlenia drogowego. I proponujemy, oczywiście w ramach czterdziestu pięciu dokonano zakupu osiemnastu laptopów, to Państwo wiecie, i proponujemy tak naprawdę sto tysięcy przekazać na wydatki bieżące na drogach. Tak naprawdę tutaj już wiadomo, że, że cały czas potrzebujemy tych środków. Do tego proponujemy o dwieście tysięcy zwiększyć rezerwę celową na zadania inwestycyjne. No to są środki, które możemy w razie potrzeby przekazać na różne cele inwestycyjne. Następnie sto tysięcy na remont drogi gminnej w Szynkielewie, to jest ta droga do młyna. Ja przyznam, że my jesteśmy w trakcie jakby realizacji, znaczy ten pierwszy etap za nami, rozłożona została ta warstwa tak naprawdę podbudowy, no, która docelowo nie może być zewnętrzną warstwą. Należy ją przykryć i to niezwłocznie, dlatego uważam, że no, po, pojawiła się ta możliwość, te pieniądze dodatkowe, te sto tysięcy na remont drogi do tak zwanego młyna w Szynkielewie to będzie wydatek uzasadniony. Pozostała kwota trzysta sześćdziesiąt siedem tysięcy dwieście trzydzieści cztery czterdzieści siedem przeznaczamy w obecnym stanie na budowę kanalizacji sanitarnej w Piątkowisku, to jest od ulicy Cynkowej w prawo, żeby Państwo naocznie od Tytanowej pierwsza w prawo, za Tytanową, tak Państwo pewnie będziecie kojarzyć, dokładnie. Oczywiście ja mówię, te kwoty się zmienią i będziemy albo z rezerwy, albo na tej kanalizacji, albo no gdzieś będziemy musieli uszczuplić nieco te środki. Na kolejnej sesji, mam nadzieję, że już planowej, już sierpniowej, będziemy wiedzieli, jakie faktycznie te kwoty będą. Natomiast póki co musieliśmy znaleźć ich przeznaczenie, stąd taka propozycja.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy przy tej uchwale z Państwa jeszcze ktoś chce zabrać głos? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za uchwaleniem tej uchwały? Antoniewski Grzegorz.
Jestem za.
Błoch Jerzy, jestem za. Brandenburg Małgorzata. Cholewa Sławomir.
Jestem za.
Drewniak Łukasz.
Jestem za.
Golewski Andrzej.
Głosuję za.
Kociołek Maciej.
Jestem za.
Kowalski Krzysztof.
Jestem za.
Lubowicka Maria.
Jestem za.
Madaj Mariusz.
Jestem za.
Marciniak Anna.
Jestem za.
Szafran Janina.
Jestem za.
Werstak Magdalena. Dziękuję bardzo. Proszę o następną uchwałę B.
Uchwała numer dwa B Rady Gminy Pabianice trzydziestej pierwszej nadzwyczajnej sesji.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Też jedno słowo.
W sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Pabianice na lata dwa tysiące dwudziesty
Tak jest.
Tak jest.
dwudziestego czwartego.
Pan wójt chce zabrać głos, proszę.
Jest to oczywiście y, konsekwencja poprzedniej uchwały, a więc zmiany wieloletniego, wieloletniej prognozy finansowej. Y, Nic nowego, normalna techniczna uchwała. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy z Państwa jeszcze ktoś przy tej uchwale? Nie widzę. Kto z Państwa jest za uchwaleniem tej uchwały? Antoniewski Grzegorz.
Jestem za.
Błoch Jerzy, jestem za. Brandenburg Małgorzata. Cholewa Sławomir.
Jestem za.
Drewniak Łukasz.
Jestem za.
Golewski Andrzej.
Głosuję za.
G- y, Kociołek Maciej.
Jestem za.
Kowalski Krzysztof.
Jestem za.
Lubowicka Maria.
Jestem za.
Madaj Mariusz.
Jestem za.
Marciniak Anna.
Jestem za.
Szafran Janina i Werstak Magdalena.
Jestem za. Jestem za.
Dziękuję bardzo. Uchwała została uchwalona. Proszę o uchwałę C.
Uchwała numer trzy C trzydziestej pierwszej sesji Rady Gminy Pabianice zmieniająca uchwałę numer dwadzieścia dziewięć łamane przez dwieście osiemnaście łamane przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Pabianice z dnia dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zasad udzielania dotacji celowej na dofinansowanie kosztów inwestycji z zakresu ochrony środowiska do budowy instalacji fotowoltaicznych na potrzeby budynków mieszkalnych zlokalizowanych na terenie gminy Pabianice w latach dwa tysiące dwudziestego dwudziestego pierwszego.
Dziękuję bardzo. Czy przy tej uchwale z Państwa ktoś chce zabrać głos? Pan radny Kowalski, proszę bardzo.
Ja mam jeszcze, panie wójcie, takie pytanie. Czy warunek, że punktem odniesienia będzie tylko zużycie energii w dwa tysiące dziewiętnastym roku, też jest do nieruszenia? Do czego zmierzam? No jest to jakiś punkt odniesienia charakterystyczny, bo konkretny rok znamionuje konkretna na przykład zima, tak? I ludzie, którzy używają prąd, nie wiem, no pompę ciepła zasilają, mają ogrzewanie na prąd, czy inne y, rodzaje ogrzewania, które jednak pochłaniają energię elektryczną, y, W zimie takiej, jak była w tym roku, mają zdecydowanie niższe zużycie. W zimie poprzedniej, czy jeszcze poprzedniej, no to się zmieniało. I nie wiem, czy to jest możliwe, ale czy nie byłoby celowe, żeby na przykład za punkt odniesienia, jeżeli ma być już to dziewięćdziesiąt procent, przyjmować na przykład średnią zużycia z ostatnich trzech lat. To jeżeli to, to by było bardziej, że tak powiem, no charakter, znaczy warunkujące to, to zużycie, tak? Ale no jeżeli tylko tak mi przyszło teraz na bieżąco do głowy, bo, bo faktycznie jakby było tak, żebyśmy mieli jedną zimę, która załóżmy jest prawie jak wiosna i wzięli to tylko jako punkt odniesienia, to wtedy ci ludzie, co mają to ograniczenie, zrobią instalację, a w następnych zimach będzie im brakowało.
Dobrze, to ja od razu postaram się odpowiedzieć. E, otóż moim zdaniem, no to po pierwsze, dlaczego z trzech, a nie z pięciu? Po drugie, jednocześnie eliminujemy absolutnie wszystkie osoby, które wybudowały się na przykład półtora roku temu, tak? Czy, czy, czy mamy tam ten zapis, prawda, który, który, który no, wskazuje, że te budynki powinny być y, oddane i pokazać zużycie jakby z ostatniego roku, prawda? Znowu nam się zawęża ten krąg tak naprawdę potencjalnych odbiorców. Z drugiej strony, nawet biorąc pod uwagę ostatnie trzy lata, szanowni państwo, po pierwsze, rachunki i tak nie będą wiarygodnym elementem, bo prąd drożeje. I on trzy lata, cena za kilowatogodzinę była jednak inna niż na przykład w zeszłym roku, a nie była to też...
No. Ale panie wójcie, posługujemy się kilowatogodzinami, nie kwotami, jeżeli chodzi o zużycie.
Mhm, mhm. No w sumie, tak, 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 przepraszam. Natomiast tak czy inaczej, moim zdaniem na obecnym etapie byłoby to zburzenie właściwie no, no całej tej obecnie skonstruowanej uchwały. Ja wcale nie wykluczam takich zmian w następnym programie. Natomiast to, co jakby uważałem, że zdecydowanie jest do poprawienia i jest możliwe po konsultacjach jednak z W osiem, to wpisanie tych zamiast sześćdziesięciu, które dramatycznie ograniczały, te dziewięćdziesiąt procent myślę, że to już jest jakby do przyjęcia, a jednocześnie gwarantuje, bo tutaj też te symulacje otrzymałem od pracownika, który, który, który mi to przygotował, gwarantuje nawet te dziewięćdziesiąt procent, że nikt z mieszkańców nie stanie się producentem. Mamy zabezpieczenie. Naprawdę jest tam pewien taki bufor, który powoduje, że przy ograniczeniu dziewięćdziesięcioprocentowym raczej właściwie nie ma szans, żeby nadprogramowo wyprodukować tą energię.
Nie zarabiać na dotacje.
Dokładnie, dokładnie. Także mówię, no, taką zmianę, jak proponuje pan radny, trzeba by bardzo gruntownie przemyśleć i przebudować jednak tą uchwałę w sposób taki znaczący. Tak? No, na tym etapie wydaje mi się, że pójdźmy już tak, jak to mamy przygotowane, a następny program będziemy faktycznie dalej wspólnie konstruować.
Dobrze, dziękuję bardzo. Czy jeszcze, a pan radny Kowalski, proszę jeszcze.
Ja tylko No, ja, ta wątpliwość mi się teraz zrodziła, więc czułem się w obowiązku ją zgłosić i faktycznie ja nie wiem, co jest możliwe, co niemożliwe, jest to faktycznie do przemyślenia nie w piętnaście minut, także być może y, faktycznie ten przyszły program y, mógłby być korygowany, zresztą nie tylko o takie coś, bo technologia też będzie szła naprzód i, i ta nasza reakcja, jeżeli chodzi o, o warunki, też będzie się zmieniała.
Słusznie, nie, bardzo dobrze. Tak, oczywiście.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Przy tej uchwale nie widzę. Przystępujemy do uchwalenia tej uchwały. Kto z Państwa jest za uchwaleniem tej uchwały? Antoniewski Grzegorz.
Jestem za.
Głoch Jerzy, jestem za. Brandenburg Małgorzata. Cholewa Sławomir.
Jestem za.
Drewniak Łukasz.
Jestem za.
Golewski Andrzej.
Głosuję za.
Ko- Kociołek Maciej.
Jestem za.
Kowalski Krzysztof.
Jestem za.
Lubowicka Maria.
Jestem za.
Madaj Mariusz.
Jestem za.
Marciniak Anna.
Jestem za.
Szafran Janina i Wersak Magdalena.
Jestem za. Jestem za.
Dziękuję bardzo. Uchwała została uchwalona. Teraz przechodzimy, drodzy Państwo, do punktu czwartego. Składanie interpelacji, zapytań na piśmie, jeżeli takowe są. Bardzo proszę. Nie widzę. Nie ma. Przechodzimy do punktu piątego. Komunikaty i sprawy różne, jeżeli takie też są. Nie widzę. Czy jeszcze? Nie, nie widzę. Dobrze. Zamykam dzisiejsze posiedzenie sesji nadzwyczajnej. Dziękuję Państwu bardzo.
Po sesji mogę. Po sesji. Po sesji. Ale wtedy, żebyście Państwo